Siemanko, moi drodzy, a dzisiaj będę grała z moim widzem. Przed startem tego odcinka zapraszam Was do lajkowania i do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli lubicie filmy o tematyce Brawl Starsa. A teraz sobie już, moi drodzy, przechodzimy do odcinka. Zaczynamy teraz sobie też to akurat Nani. Nani, moi drodzy. A my jeszcze raz sobie przechodzimy ogólnie do odcinka. No i to jest, moi drodzy, druga część, w której gram po prostu snajperami. I odcinek z moim widzem jeszcze, moi drodzy, do tego. No. Ja tutaj sobie już, moi drodzy, wzięłam już sobie już tą Nani. No. Drodzy, ja tutaj już, moi drodzy, szczerze mówiąc, teraz znak tutaj tatłam. A wse, moi drodzy. A wse, moi drodzy. Tutaj teraz sobie już lecimy, moi drodzy, dalej. Tutaj teraz sobie jeszcze lecimy, moi drodzy, z Bonnie. Z Bonnie tutaj jeszcze sobie, moi drodzy, szczerze mówiąc, lecimy.
I ogólnie, moi drodzy, to po tejże, moi drodzy, rundzie, to ja wam, moi drodzy, powiem, bo będziecie mieli, że dwa skiny, moi drodzy, do wyboru. Ale jakie to ja wam pokażę po tej, moi drodzy, gierce. Ja wam zdradzę, moi drodzy, jedno, że o jeden będzie anielski, a o drugi będzie taki bardziej, jakby to ująć, wojowniczy trochę, tak bym to powiedziała. Że ogólnie to jest, moi drodzy, tak. Jeśli chodzi o tego drugiego skina, ale to niektórzy uważają, a w zasadzie myślę, że nawet większość, że ten po prostu skin do tej postaci, do tego zadymiarza, no to to jest, że najlepszy skin macie w tym do niej. Więc wy chyba to już się niektórzy mogą domyślać, o kogo chodzi. Ale jeszcze wam nie zdradzam, bo po tej, moi drodzy, rundzie się dowiecie, o co chodzi, moi drodzy, z tym drugim skinkiem. Bo z pierwszym, to ja też wam powiem, że to będzie jakiś, moi drodzy, anielski. No i też w miarę ładny, moi drodzy, skinek, myślę, że. Ze mną to już jest tak, że no to, że ja brzydkich jaskinów to ja, moi drodzy, nie wybieram. Więc ja wam teraz tutaj, moi drodzy, pokażę, o co z tym. Drugi, moi drodzy, skinami. Skinam w zasadzie skinami. Pierwszymi. Pierwszym skinem to jest anioły Lari i Lauri. To są te pierwsze, to jest ten pierwszy anielski skinek, a drugi, moi drodzy, ja mówiłam, że będzie, moi drodzy, wojowniczy, bo chodzi mi o Walkirię do Janet. I pomiędzy tymi dwoma, moi drodzy, skinkami to będziecie musieli, moi drodzy, wybrać, jeśli oczywiście chcecie. A teraz tutaj sobie przechodzimy, moi drodzy, do Belle. Do Belle i do czytania, moi drodzy, komentarzy zaraz. I do czytania komentarzy spod shortsa, do pisania pytań pod Q&A. I jeszcze jedno w tym momencie pytanko się pojawiło, moi drodzy, się pod odcinkiem jeszcze, moi drodzy, moim.
Dobra, moi drodzy, bo sorki, że ja tutaj teraz po prostu się wyciszyłam, ale moi drodzy, już się skupiam. Ogólnie to ja jestem, moi drodzy, jestem skupiona, przez to, co ja mało z wami tak w ogóle, moi drodzy, gadam. Więc o sorki was za to. Ale już tutaj chyba to już teoretycznie, moi drodzy, to my tutaj już mamy jednak wygraną. Chyba, no i sorki was, moi drodzy, za lagi. Sorki po prostu, że mniej gadałam podczas, moi drodzy, po prostu tej rundy. Ale po prostu, moi drodzy, się za bardzo się skupiłam, moi drodzy. Przepraszam was ogólnie za to. Za to, że po prostu, moi drodzy, za bardzo się tam skupiłam na tej rundzie. Opsa? Jeszcze tylko ten Lu. Lu, moi drodzy. Jak tą Willow to dobrze, szczerze mówiąc, moi drodzy, rozegra. To my byśmy to jeszcze mogli, moi drodzy, wygrać. Tylko ja to teraz, moi drodzy, skrzaniłam. Ale moi... A, sorki, moi drodzy. Ja po prostu mam ogólnie... Sorki, moi drodzy, po prostu tam, że jeśli że o ktoś coś ma, moi drodzy, gada, to ja po prostu mam otwarte okno, więc no. Od swojego, moi drodzy, pokoju. Więc tak ogólnie, no. Moi drodzy, idziemy jeszcze te komentarze, moi drodzy, czytać. Pod ostatnim, moi drodzy, shortsem mu napiszę, że muszę lecieć na razie. I lecimy teraz, moi drodzy, już te komentarze. Szczerze mówiąc, to ja mam to jest takie, moi drodzy, pianino po prostu mam z cyferkami, bo uczę się grać po prostu, moi drodzy, na pianinie. Więc no. Jest to takie, moi drodzy, do nauki na sam pierwszy, moi drodzy, start.
No i to jest teraz, moi drodzy, na kto? Czy lubisz nagrywać, czy wolisz spędzać czas inaczej? To ja na przykład, ja lubię nagrywać, ale też na przykład ja też wolę spędzać inaczej, a więc tak pół na pół. I lubię i inaczej wolę spędzać czas. Jaki jest ulubiony kolor twój? Najbardziej fioletowy, ale też lubię różowy i niebieski dosyć bardzo. Bardzo, moi drodzy. No i teraz to jeszcze sobie, moi drodzy, przechodzimy do pytanka takiego jednego z odcinka. To ja tutaj się zapytałam, czy może jeszcze pytanie do Q&A. Saba jeszcze nie zdołała odpisać, a więc ja mam nadzieję, że ona, moi drodzy, się nie pogniewa. Czy swój telefon nagrywasz kamerą? Otóż nie, bo mi się lepiej się nagrywa się tabletem, moi drodzy, niż kamerą. Dlatego ja nagrywam, moi drodzy, tabletem. Tak ogólnie odpowiedziałam, moi drodzy, na pytanka do Q&A, więc tym uroczym akcentem się z wami żegnam. Do zobaczenia i papatki.